Dokładnie wczoraj do internetu trafił pierwszy zwiastun filmowy sezonu trzeciego, a już poznaliśmy ogrom kolejnych jego nowości i są to kolejne skiny i zmiany na wyspie. Poznaliśmy czwartego skina nowego karnetu bojowego oraz wiemy, że nadchodzący event Star Warsów będzie jednym z największych eventów w grze. Siemanko wszystkim, ja jestem Miigao i jak codziennie witam was na filmie z nowego sezonu trzeciego, ponieważ znów w jego temacie coś mamy, ale mamy też darmowego skina, lecz zanim one, to teraz macie zwycięzcę naszego ostatniego konkursu. Jeżeli to ty chcesz zgarnąć prezent za 300 fałdolców, to zostaw łapeczkę do góry i suba z dzwonem, bo ponad 50% z was tego nie robi i przypominam jako Epic Partner o kodziku Kicia, tak jak te kozaki, i o komentarzu z nickiem. Dobra kochani, a my przejdźmy sobie do dzisiejszych nowości, bo mamy tego wszystkiego naprawdę bardzo i to bardzo dużo, lecz na początku nie będziemy omawiać tematu sezonu trzeciego, tylko temat aktualizacji, która zostanie dodana do gry już jutro. Ci, którzy jeszcze nie wiedzą, to dokładnie jutro do gry o godzinie 10 rano zostanie wprowadzona kolejna już finałowa aktualizacja obecnego sezonu, po której w grze pojawi się sporo ciekawych zmian, nowości, wycieków oraz oczywiście darmowych przedmiotów. W samej aktualizacji, poza tym, że pojawią się ostatnie nowości w obecnie trwającym sezonie, dodatkowo pojawi się sporo pierwszych plików na już ten nowy sezon trzeci, tak więc jednocześnie będzie to taka pierwsza aktualizacja nowości na nowy sezon trzeci. Przeważnie twórcy gry, gdy wprowadzają do gry finałową aktualizację, dodają w niej pierwsze pliki na już nowy sezon w grze, więc spodziewajcie się po niej kolejnych kozackich wycieków na temat wyspy, skinów i innych ważnych rzeczy. No i teoretycznie z aktualizacji tej powinien pojawić się dzisiaj odcinek na kanale, ale przez to, że jest tak dużo wycieków na sezon trzeci, dzisiaj trafia inny odcinek i moje pytanie widzowie, chcecie jutro film o 10 rano równo z aktualizacją z wszystkich jej nowości? Jeżeli tak, to napiszcie w komentarzu update. Dodatkowo chciałbym jeszcze dodać, że z samej aktualizacji jutro na kanale odbędzie się live, który wystartuje po godzinie 10, czyli zaraz po odcinku, tak więc wyczekujcie, bo trafi ona już jutro i to właśnie dlatego wspominam wam o tej aktualizacji na początku tego filmu, aby was o tym poinformować. Skoro znacie już informacje na temat aktualizacji, przejdźmy sobie do kolejnych wycieków, jakie pojawiły się w temacie nowego sezonu trzeciego, ponieważ ci, którzy jeszcze nie wiedzą, wczoraj nad ranem do internetu trafił pierwszy zwiastun filmowy nowego sezonu trzeciego. Co ciekawe widzowie, jest to pierwszy zwiastun filmowy sezonu trzeciego, ale nie ostatni i ten zwiastun, którego otrzymaliśmy, tak jak zapowiadałem wam, był okrojoną wersją tego całego pełnego zwiastuna i możemy się o tym dowiedzieć, jeżeli przeczytamy tytuł tego zwiastuna na YouTubie. Fortnite w tytule napisał, że jest to tylko teaser, a nie trailer i różni się to tym, że teaser jest krótkim zwiastunem, który pokazuje tylko urywki, buduje napięcie i ciekawość, a trailer jest już pełnym filmikiem, który zazwyczaj jest dłuższy i pokazuje wszystkie ważne rzeczy. Tak więc ten zwiastun, który trafił, jest pierwszym, ale co najważniejsze, nie jest ostatnim filmowym zwiastunem nowego sezonu trzeciego i kolejny zwiastun nowego sezonu taki pełny otrzymamy w dzień jego startu, czyli dokładnie 2 maja przed nową aktualizacją, albo najszybciej kilka dni przed. No ale dobra, przejdźmy już do tych kolejnych nowości, jakie mamy w jego temacie, bo to to was najbardziej interesuje i widzowie, tak w pierwszej kolejności poznaliśmy kolejnego już 10. skina z serii Star Wars, jaki trafi do gry w tym nowym sezonie. Dla przypomnienia, to teraz w tle macie listę 9 znanych nam już skinów, z czego te 3 widoczne tutaj trafią na 100% do karnetu, a co do nowego skina, to cały ten temat podała nam dokładnie ta osoba tutaj i kolejnym skinem, jaki trafi w sezonie trzecim, to postać Andor. Wiemy, że jego skórka może trafić do gry w sezonie trzecim, ponieważ na kluczowej grafice Mandalorianin trzyma tą samą broń co właśnie ta postać, a dodatkowo sam serial związany z tą postacią niebawem otrzyma swój nowy sezon. Tak więc jest szansa, że z tej okazji, gdy w Fortnite jednocześnie będzie trwał sezon trzeci Star Warsów, skórka ta zostanie udostępniona, ale co ważne, skin ten na 100% nie pojawi się w nowym karnecie, tylko jak już to zostanie wprowadzone do sklepu z przedmiotami. No i widzowie, to nie wszystko, a wręcz to dopiero początek nowości o nowym sezonie trzecim, ponieważ mam w jego temacie jeszcze kilka bardzo ważnych informacji, a kolejna z nich dotyczy następnego skina, który trafi do kolejnego karnetu bojowego i przez przypadek go wczoraj pominąłem, a chodzi o tą skórkę tutaj. Skin ten również zostanie wprowadzony do nowego karnetu bojowego sezonu trzeciego, co oznacza, że razem mamy komplet 4 skinów i możliwe, że jeszcze ten skin tutaj pojawi się w nowym karnecie, bo tak jak już mówiłem wczoraj, on też miał pojawić się w tamtym miejscu, a samych skinów karnetu sezonu trzeciego miało być 5 według wycieku. Osobiście uważam, że jest to jedna z ciekawszych skórek nowego karnetu bojowego, chodzi o tego właśnie czwartego skina, którego nie pokazałem, ale każdy ma swoje własne zdanie, a teraz przejdźmy do następnej informacji, która co ciekawe dotyczy wydarzenia. Następna informacja na naszej dzisiejszej liście dotyczy, co ciekawe, nadchodzącego eventu w trakcie sezonu trzeciego, ponieważ jak wiemy, w tym sezonie teraz eventu żadnego nie będzie i przez kolejne dni jedynie ta gwiazda, która pojawiła się na niebie, będzie się do nas teraz zbliżała. Twórcy gry na Twitterze zaraz po publikacji tego zwiastuna dali nam znać, że w sezonie trzecim czeka nas narracyjne wydarzenie i dla przykładu takimi wydarzeniami było wydarzenie Wielki Wybuch, Urządzenie czy nawet event Złamanie na sam koniec rozdziału trzeciego. Tak więc kochani, szykujcie się, bo mimo tego, że teraz w tym sezonie nie odbyło się żadne wydarzenie, to w końcu otrzymamy ogromny event w środku rozdziału i ja sam nie mogę się już doczekać, bo to będzie pierwszy event na żywo w środku rozdziału od około ostatnich 2 lat. Co do tego, co będzie na samym evencie, to na pewno wydarzenie te będzie powiązane głównie ze Star Warsami, ponieważ jak sami wiecie, taka tematyka będzie panowała w nowym sezonie, lecz dodatkowo wiemy z tego krótkiego zwiastuna, że postać Palpatine będzie naprawdę bardzo i to bardzo ważna. Kolejna nowość, jaka wyciekła w temacie nowego sezonu trzeciego, to pewien przedmiot kosmetyczny, jaki trafi do gry do nowego karnetu i nie, nie jest to skin, tylko jest to ekran ładowania i sam ekran możecie zobaczyć w tle i jest to fragment mapy i nowych skinów. Na grafice tej widać bazę Darth Vadera i jego pomagierów, co oznacza, że on sam wróci jako boss na wyspie. Widać tam również nowego skina karnetu, czyli dziewczynę Chewbacca, są też miecze świetlne oraz fragment nowego biomu, czyli właśnie pustyni.
Jak już mówimy tutaj o wyspie, to sobie przy niej pozostańmy, ponieważ nie obyło się bez kolejnych wycieków na temat nowości, jakie tam trafią i z informacji od tego leakera tutaj dowiadujemy się, że na nowym biomie pustynnym pojawią się tak zwane piaskowe pełzacze. Same pełzacze były widoczne podobno na zwiastunie w tym miejscu tutaj i rzeczywiście przypomina to te urządzenie i według tego leakera możliwe, że po ich znalezieniu wypadną z niego jakieś przedmioty lub wyskoczą NPC-ty, z którymi po walce otrzymamy łupy. Sam osobiście nie mogę się już doczekać sezonu trzeciego, tym bardziej, że wraz z nim na wyspę trafi biom pustynny, który moim zdaniem jest jednym z lepszych biomów oraz ciekawszych, jaki pojawia się na wyspie Fortnite, więc ja tam bardzo się cieszę. No i taka jeszcze jedna dodatkowa informacja na sezon trzeci, która nie jest pełna, dotyczy nowej parasolki za wygrany mecz, ponieważ można powiedzieć, że po części ją już poznaliśmy, ale tak jak mówię, nie jest to pełna nowość, ponieważ mamy tylko te zdjęcie widoczne na moim ekranie w tle. W każdym razie, jeżeli pojawi się gdzieś zdjęcie całej tej parasolki, to od razu was o tym poinformuję, bo jakby nie patrzeć, jest to jedna z pierwszych darmowych nagród, jakie trafiają dla graczy na start każdego nowego sezonu w grze i również będzie to pierwsza darmowa nagroda z sezonu trzeciego. Na teraz w temacie sezonu trzeciego są to wszystkie nowe informacje, ale tak jak mówiłem widzowie, jutro rano do gry trafi jeszcze jedna aktualizacja tego sezonu, po której już na pewno trafią pozostałe ważne wycieki w jej temacie, więc będzie to pierwszy update na sezon trzeci. Jeżeli pojawiły się jeszcze wczoraj jakieś wycieki w temacie sezonu trzeciego i jego nowości, to będą one widoczne teraz na moim ekranie, a skoro znacie już pozostałe nowości nowego sezonu, przejdźmy do naszego ostatniego tematu w dzisiejszym filmie, a są to również nagrody. No i przypominam, jeżeli chcecie jutro film na temat aktualizacji, w której pojawią się wycieki na sezon trzeci, nagrody i inne, to zostawcie łapeczkę do góry i komentarz aktualizacja, a nie dość, że już jutro na kanale pojawi się odcinek o właśnie takiej tematyce, to dodatkowo dostaniecie ode mnie serduszko w komentarzu. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów. No i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku, a my widzimy się już dzisiaj na live wieczorem i jutro na filmie rano. Yo!